R E M za nami. Przed nami w R M F F M fakty. Fakty na Zalewski. Zapraszamy.
Przerażający krajobraz po nocnej trąbie powietrznej na Podkarpaciu. Do miejscowości spustoszonej przez nawałnicę dotarł już reporter R M F F M. Nasza pływaczka czuje się już lepiej. Pytaliśmy o stan zdrowia w Berlinie. Delfiny piszczą, bo są szczęśliwe. Ten niby oczywisty fakt potwierdzono naukowo. Posłuchajcie jak. Około sześćdziesięciu zgłoszeń do zerwanych dachów mają strażacy w rejonie Podkarpacia, który ucierpiał w ataku nocnej nawałnicy. Do Krzemienicy, gdzie zaczęła się burza, dotarł już Krzysztof Kot. Krzysztofie, jaki widok się przed tobą rozpościera?
Jestem w tej chwili na posesji, na której trąba powietrzna, bo tak o tym, co się tutaj działo, mówią mieszkańcy, połamała kilkanaście trzydziestoletnich drzew, wszystkie na wysokości trzech czterech metrów. Łamało je jak zapałki, opowiadała mi właścicielka tego domu. Tuż obok stodoła prawie się przewróciła. Naprzeciwko wiatr porwał blaszany garaż. Wszędzie leżą tutaj fragmenty dachów, połamane słupy energetyczne i gałęzie. Sprzątanie na co najmniej kilka dni.
Dramatyczne zdjęcia po trąbie powietrznej na Podkarpaciu są na R M F dwadzieścia cztery kropka P L. Silne uderzenie tępym narzędziem to wstępna...
Gdy czarne chmary nad nami щодня збирається, на бурю ми лиш чекає, більшого вже не так. Wstrzymany gniew, nieodebrany list, stłumione w sercu łzy, wszystko to wraca dziś.
Schować się nie ma gdzie, powrotnych nie ma dróg. Na granatowym tle zastępy czarnych chmur.
Za chwilę stanie się to, co się musi stać. Byliśmy innym kimś, udawaliśmy.
Złowiona cisza, szum, nie da się uciec stąd. Stalowe dachy chmur nad naszym światem mkną.
Gdy czarne chmury nad nami co dnia zbierają się, na burzę tylko czekamy, na więcej chyba nie. Te czarne chmury nad nami niewyjaśnionych spraw, nagromadzonych latami, co kiedyś muszą spaść. Ten cały gorzki żal, chowany dzień po dniu, jak nasza własna broń, uderzy gradem kul, sumienia słabe już przez tyle długich lat i myśli płyną gdzieś, jak niespokojny wiatr.
I ona traci mnie, a spokój leci nam z rąk i trudno o happy end, idziemy jak na front.
Co nam zostało dziś? Parę głębokich ran. Może cofniemy to, chcesz tego tak jak ja.
Gdy czarne chmury nad nami co dnia zbierają się, na burzę tylko czekamy, na więcej chyba nie. Te czarne chmury nad nami niewyjaśnionych spraw, nagromadzonych latami, co kiedyś muszą spaść. Co kiedyś muszą spaść. Gdy czarne chmury nad nami co dnia zbierają się, na burzę tylko czekamy, na więcej chyba nie. Te czarne chmury nad nami niewyjaśnionych spraw, nagromadzonych latami, co kiedyś muszą spaść. Muszą spaść. Kiedyś muszą spaść, muszą spaść. Kiedyś muszą spaść, muszą spaść. Kiedyś muszą.
Jest duży.
Oh, baby, it's out of my control. You're just a chance I take to keep on dreaming. You're just another day that keeps me breathing. Baby, I love you. Baby, there's nothing sure. Baby, don't stop me. Hide away with me some more.